W dzisiejszym odcinku będziemy zajeżdżać nasze konie. Ja będę zajeżdżać mojego konia, czyli Primę, a Ola.
A ja będę zajeżdżać dalej moją lowkę.
I to wy ocenicie,
Który koń jest lepszy. I który koń więcej umie. Bo lowka umie więcej.
Nie umie więcej Lowka.
Umie więcej.
Napiszcie w komentarzu, ale dopiero wtedy, jak zostawicie subskrypcję na tym kanale, napiszcie w komentarzu, który koń umie więcej.
Nie subskrybujcie, subskrybujcie mój, ale nie jego.
Czekaj, ktoś idzie. Żeby jeździć konno, oczywiście potrzebujemy koni, po które no, idziemy, tam są. Powiedz coś mądrego.
Koniki zjedzą sobie obiad, chwilę odpoczną, my uszykujemy sprzęt i zarezerwowałam nam halę, także będziemy mieć ciszę i spokój.
I Prima jest lepsza.
<laughs>
Primusia, chodź! Chodź, idziemy ćwiczyć. Ej, proszę. Proszę, chodź.
Nie. Nie pójdę.
Ola bierze nasze rumaki do dzisiejszej jazdy, a mi została Dila, ponieważ mam aparat, a Dila jest najbezpieczniejsza. Chodź, chodź, pójdziemy razem. My z Dilusią bardzo się lubimy. No dobra. Ostatnio próbowałem je zabić. Nie wiem, po co ja to nagrywam. Dila, proszę, chodź. Dila, Dila, chodź. No, uwaga. Patrzcie za zatrzymanie. I stój, stój. Stój, tak jest. Ściągniemy ochraniacze. Poczekaj, ściągniemy. Ściągniemy ochraniacze. Nieważne. Uwaga, outfit check.
Uwaga, wczoraj przepięłam do lowki siodła nowe strzemiona, o których chyba mówiłam na moim filmie. I po prostu widzicie, jak one pasują. Lowciu, pokaż się tak, stój. Jeszcze do tego czapraka, ten czaprak kupiłam chyba 2 lata temu i on tak czeka na lowkę, on był specjalnie dla lowki i pasuje <laughs> nam nawet pod kolor haltera. Mam też nauszniki do tego, ale stwierdziłam, że dzisiaj już nie będę zakładać nauszników, żeby było tak na spokojnie. No, więc Lowcia wygląda przepięknie i uważam, że do brązu to pasuje idealnie. Tak, Lowciu, podoba Ci się też nowy czaprak? Podoba Ci się? No, a teraz Lowcia już chce stępować.
Ale chodziło mi o twój outfit check.
A mój outfit jest oczywiście cały z Silweara. Leginsy szare, bluzka z kolekcji Pink Lady, bo dzisiaj jest wyjątkowo ciepło. Summer, ale na długi rękaw i do tego również bezrękawnik czarny z Silweara. Ta opcja, nie ta nowa, tylko ta cieńsza. Iluś tam letnia. Outfit check!
Uwaga, pokażę Wam dzisiaj mój outfit. Na sobie mam bluzę zrobioną specjalnie przez właścicielkę największej jeździeckiej firmy odzieżowej w Polsce, Kasię Masztalerz-Dolecką. Mati bez talerza kędzierski.
Albo mastelaż. Nigdy nie wiem, jak to się czyta.
To był żart. To jest mastalerz, a nie masz talerz. A ja powiedziałem, to masz talerz, a ja nie mam talerza.
Mam bryczesy czarne i skarpetki. A Primusia dzisiaj prezentuje czaprak największej jeździeckiej firmy odzieżowej w Polsce, czyli Silwear, w którym się prezentuje bardzo pięknie. Dobrą reklamę, Kasia, zrobiłem? Kasia, zostaw komentarz. Dobrze, teraz opowiedz nam, jak wygląda Twój trening przed wsiadaniem.
Mój trening przed wsiadaniem wygląda tak, że najpierw z lowką chodzę po hali, aby wiadomo na prostych się rozgrzała jak najdłużej w stępie. Potem ją lonżuję, kus, galop, przejścia. Czasem jakieś drążki dodam, porobię jakieś ćwiczenia z ziemi, które zna, na przykład cofanie, chowanie zadu. I jak ma już kompletnego chilla, to potem wsiadam.
Ja przed wsiadaniem trenuję trochę inaczej od Aleksandry, ponieważ ja sprawdzam, jaki koń ma dzisiaj dzień. Ważne jest dla mnie jego samopoczucie. Jeśli koń jest nadaktywny, to go spowalniam trochę, żeby był spokojny, no bo dzisiaj będziemy tylko stępować, więc nie potrzebujemy ruchliwego konia. Prima akurat dzisiaj jest spokojna, więc spróbujemy utrzymać ten spokój poprzez proste ćwiczenia. Nie będziemy jej kusować ani galopować. Chcę, żeby była spokojna, wychillowana, bo wsiadanie na niej to jest nadal coś nowego dla niej. Rozumiecie? No, więc sobie pochodzimy, pocofamy, będzie fajnie, wsiadam i Prima jest lepsza, S.
Zobaczymy. Zobaczymy. Chodź tu. I co robisz?
Nagrałem to.
Co robisz? Co? Lowcia. Co zrobiłaś? No co? Co to było? Nie wolno tak robić, się tak zachowywać brzydko. Wracamy do pracy. Do przodu. Tak jest. Kus. Kus. Ale idziemy. No, do przodu. Dalej, dalej, dalej.
Mustang.
Lowka, chodź.
Nie, za blisko, za blisko. Weź ją, weź ją.
Lowcia, nie wolno tak robić. Do tyłu. Do tyłu. Do tyłu.
Patrzysz teraz to? Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> Patrz, patrz teraz to. Prima. Stój. Super koń, widziałaś? Stój. Super koń, tak, widziałaś? Widziałaś?
Mhm.
Super koń, widziałaś? Widziałaś? Twój tak nie umie.
Tak. Super koń. Chodź, postępujemy trochę. Super koń.
<laughs> Siadamy. Kask, luzaku. Pora na wsiadanie.
Pora na przygodę. Lowcia, chodź, muszę ci wodzę przepiąć.
I jaka lowka była?
No ogólnie mega spoko. Dwa razy miała tylko takie odpały, bo ona jeszcze nie czuje się w chodzeniu na prawo tak pewnie jak na lewo i czasem jeszcze ma takie zawahania i zmienia nagle kierunek. I dwa razy mi to zrobiła, ale końcowo... Ej, Lowcia, nie wolno tak. Ale końcowo już ogarnęła, że ma iść w prawo.
No ej, nie zaburzasz moją przestrzeń osobistą, rozumiesz? Au! Stój. Ale ja jej nie trzymam. Aha, już siadłaś.
No co mam czekać?
A, okej, no chciałam jakiś wstęp zrobić do tego. Może wezmę te schodki gdzieś? Albo...
Zostawię na razie. Na razie jedziemy.
Idziemy? Okej.
Super koń! Masz smaczka. No za każde zatrzymanie smaczek. Super. Super się zatrzymać to, ale nie. Nie, nie, nie. Jak ja powiem, że ruszamy, to dopiero ruszamy, tak? A ruszamy? Nie, jeszcze nie powiedziałam. Nie powiedziałam.
Powinniśmy mieć jakieś tajne hasło na to, że wtedy mam
Teraz tak jest. Od łydeczki.
Powinniśmy mieć tajne hasło wtedy, kiedy ja mam już zainterweniować, bo na razie daję tobie się wykazać.
Prrr. Super koń. Masz.
Jezus.
<laughs> Boże, ale nie, nie ruszamy od razu po smaczku. Stoimy na mój sygnał. Nie. Nie, nie. Stoimy. Do przodu.
Podpięłaś tą kamizelkę?
Tak jest. Nie, bo jakby wybuchła, to może się wystraszyć.
To mogło ci też uratować życie na przykład.
Ale ona jest usztywniona, więc można ją wsiadać tak też. Idziemy, idziemy. Dobra, teraz będę skręcać w prawo.
Okej, to zacznij. O kurde, zaczęłaś już.
Nie. Lowcia. Nie.
To teraz co robisz?
Teraz jadę. Prosto, nie widzisz? Uhu, to jest wiatr. Nie bój się wiatru. Uhu, tu. W prawo, w prawo. Tu i jeszcze w prawo. I za schodkami w lewo. Nie. Do przodu. A i tu w lewo. W lewo. Od do siadu.
A, za blisko, bo w schodki wjedziesz.
I w prawo. Do przodu, do przodu. Jeszcze nie smaczek. Do przodu. Masz. <laughs> Teraz z tej strony, widzisz? Zaskoczyłam cię. Super koń. I stoimy. I czekamy na sygnał. Nie ruszamy samemu. Nie. Tak, jak się przytrzymałaś ładnie. Nie, za to nie ma smaczka, bo ruszyłaś sama. Asekurę ci cały czas.
Co ja mam zrobić, jak ona zacznie coś odwalać?
Nie wiem.
Skoczyć i cię złapać?
Po prostu jak będziesz obok mnie, to będzie mi raźniej.
Haha.
Dobra, ruszamy lowcia. Do przodu. Nie po smaczka. A, zrobimy. Super. Koło zrobimy, tak? Do przodu. Robimy koło. Tak jest. Koło. Pięknie. Do przodu, do przodu. Teraz jesteś sama. Nie.
Boże, jakie to jest stresujące.
Przez bata przejedziemy.
O, pierwszy drążek w życiu.
Jej. Tutaj? Tak. Przodu.
Super koń!
<laughs> Jezu.
Idź, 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 idź. Do przodu.
Ja tu stoję.
Do przodu.
Dobra, daj jej spokój.
Wow, super. No z tej strony zsiadam, tak? A, super! Jaki mądry koń! Wow, no wow! Co to było? Nic mogę. Co to za... Po prostu skok milowy taki duży. Daj te uszy. Daj ci wydrapię. No chodź, no chodź ci wydrapię te uszy, bo ty lubisz. No, no chodź. Ej, ja się na niej bezpiecznie czuję na hali niż na Dili. <laughs> To jest paradoks.
Primusia jest gotowa. Co nam pozostało? Wsiąść, pokazać wam i Oli, jak to się robi, nie?
Ja ty ściągnij je na wsiadanie, bo spadniesz.
Dobra. Super koń. Super koń, tak. Do tyłu. Do tyłu. Super koń. Chodź tutaj. Ła, tak jest. Kurwa, stój, stój. Prima! Stój, stój! Ej, uuu! Uuu, stój! Uuu. Grałaś to? Super koń. Tak jest. Super koń. Tak jest. Tak.
Wyciągnij w razie co nogi ze strony.
Tak. Super koń.